Oto z holomancją pieśń. Wróć się tam, gdzie z magią każdy zapach brat, aż ci żarówka pójdzie dym. Gimnastykuj moc albo bicepsy ćwicz, dwa kierunki naraz rusz. Nauki nigdy twe nie pójdą w las, bo z holomancją żyje w nas. Hej, hej, z holomancją!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami kolejny odcinek z serii Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie dziesięć pakietów kart. Mamy takie różne, jak widzicie, zaczniemy sobie od klasycznego, podstawowego. Zobaczymy, co tu będzie na dzień dobry. O, epic. Aj, otworzyłem nie tak jak trzeba, nie od tej strony, ale już nieważne. Dobra, sprawdźmy tego epika.
Epicka karta.
No, może być. Karta dosyć często stosowana ostatnio przez maga. Kolejny pakiecik klasyczny. O, znowu epik. No proszę. Co to będzie? Taka karta. Tutaj taka. No i obadajmy tego epika.
Epicka karta.
O, bardzo dobra karta. Tej chyba nie mam, więc zawsze na plus, tym, na plus, tym bardziej, że jest to karta do kapłana. A ja lubię kapłana. Dobra, może teraz dla odmiany ten pakiet z zupełnie innego dodatku. Pewnie będą takie, które mam. A tutaj? Zgadza się, te praktycznie chyba wszystkie karty posiadam. Jedziemy dalej. Może, no, niech będzie ten klasyk. O! Epiki. Bo dawno nie było, pewnie dlatego. Okej, no i ten epik to...
Epicka karta.
Będzie komplet, bo już mam tego proroka zagłady jednego. Ja go w ogóle prawie nie używam. Liczyłem na co innego, nieważne. Kolejny klasik. Pakiecik.
Tu już na pewno powtórki. Więc te karty idą na pył. Dobra. No i teraz pozostało jakieś takie tutaj jakby dwa pakiety. Takie specjalne, czy coś w tym stylu, ja to takie nazywam. Z najnowszego dodatku te dwa, no i tutaj z poprzedniego. Dobra. To jedziemy z poprzedniego. Będzie coś fajnego? Pewnie nie. Bo po co? Epiki trochę wpadło, tam nie wiem, dwa, trzy. I styka Skorpionowi, nie? Dobra, teraz z najnowszego dodatku z Holomancjum, a za niedługo wychodzi kolejny. Tym razem szybciej niż zazwyczaj. Nie wiem, czemu tak Blizzard postanowił. No ale skoro tak zrobił... Uuu, złota. Dobra. Kolejny pakiet. I cóż to będzie? Epic, pięknie. Kolejny, uuu. A jeszcze jakby tutaj była legenda jedna. O, byłoby super. Ale nie ma tak dobrze. Dobra, obadajmy te epiki. Pierwszy.
Epicka karta.
Nie, takie. A ten?
Epicka karta.
No, ten już jest spoko, nie? Dobra, i teraz te na koniec special, jak ja je nazywam. To będą chyba wszystkie złote, tak? Nie pamiętam, jak to szło. Jakaś legenda by się przydała. Ale nie ma. Niestety. Nie, jednak nie złote. Dobra, i ostatni pakiet. Coś na pocieszenie. Legenda, epic. No niestety. Chciałoby się, ale nie ma. Bo chcieć można, ale i tak się raczej nie dostanie. Bynajmniej w moim przypadku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!